Cześć, siemanko, witam was w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic 3 z content modem 2.6 i quest packiem 4.2. Skończyliśmy oczywiście poprzedni odcinek tutaj. Teraz sobie pogadamy.
Zaraz. Nigdy cię tu wcześniej nie widziałem. Nie mów, że udało ci się prześliznąć obok orków.
No kurde, gościu już mnie wkurzył. Pewnie jakieś masz strasznie wyparzoną gębę. To pewnie go wkurzymy, ale spróbujmy.
Masz strasznie niewyparzoną gębę.
Co? Myślisz pewnie, że się ciebie boję. Pracuj, albo cię zmuszę. Zgłosisz się w ciągu 3 dni do Marika, przywódcy najemników w Monterze, albo będziesz miał kłopoty. Jasne?
Dobra, mamy 3 dni, ale się spokojnie, bo zdążymy się zgłosić.
Jak mogę się dostać do Montery?
Jeśli udasz się ścieżką na północ, dotrzesz tam
No oczywiście ja to przewijam, bo już wam mówiłem o tych dwóch ścieżkach. My skorzystamy z tej niby trudniejszej, tej obok bandytów. No, ich nie jest wcale tak tam się trudno pozbyć, także ja wybiorę tą trudniejszą drogę, bo sobie myślę, że poradzimy z prześlizgnięciem się obok tych bandytów. No i dobra, tutaj sobie oczywiście on może handlować, czyli sobie sprzedajmy wszystko, co niepotrzebne. Okuty kostur, no sprzedamy, bo i tak magami nie będziemy. To też sprzedamy, ogłuszacz też możemy. Pancerze jedna sztuka złota, no to oczywiście tego nie sprzedamy. Lepiej sobie już zostawić. No i dobra, prawie nic nie zarobiliśmy, ale ogólnie mamy 33 tysiące. Tutaj się prześpię do rana oczywiście. I ruszymy właśnie do Montery następnego poranka. No czyli teraz. No i tak, ogólnie wam powiem, że dalej mnie trochę przeziębienie jakby trzyma. To znaczy nie czuję się jakoś specjalnie źle, ale trochę mam katar i chrypkę i kaszel trochę, więc mogę trochę inaczej brzmieć. Właśnie z tego, co widziałem, znaczy się z tego, co słuchałem siebie trochę, bo chciałem aż to sprawdzić, to słuchać, że jestem taki zachrypnięty trochę. No ale to oczywiście powinno przejść. Właśnie tutaj patrzcie, jesteśmy na wprost praktycznie od Montery i mam tutaj tych bandytów. Widzicie już barykadę dosłownie. I myślę, że poradzimy sobie z nimi pod warunkiem, że będziemy ich wyciągać pojedynczo. Oczywiście ten pierwszy idzie na celownik. Chociaż czekajcie. Ło kurde, patrzcie ile ich tutaj jest, jak się rzucili. To może na hardcora pójdziemy i będziemy masowo ich rozwalać. Patrzcie, oni są słabi.
<laughs> Jak znowu zapeszyłem. Patrzcie, powiedziałem, że są słabi. Już mnie oczywiście rozwalili. Czyli nie będę tak zapeszał. Oczywiście wczytam teraz grę od nowa. No mały fail na początku odcinka, ale dobra, już mniejsza z tym. Czasem się zdarza. W ogóle kilka razy tylko zginęliśmy w Gothicu, odkąd nagrywam tą serię, więc na te wczytywanie gry nie idzie zbytnio dużo czasu. Ale mnie wkurzają takie faile na początku odcinka, ponieważ no ze wczytywaniem to jest troszkę czasu schodzi. Już mam na przykład 4 minuty prawie w plecy, no więc do dupy jest trochę. Dobra, ja to oczywiście już przewinę, ponieważ gadaliśmy z nim. No i co? Dobra, nie będę tutaj handlował z nim teraz. Te śmieci, które mam, no to sprzedam sobie już w monterze, szkoda mi czasu teraz. No i tak, do następnego poranka. I udajemy się w dalszą podróż. Dobra, czyli powtórka oby nas nie czekała z tego, co przed chwilą było. W ogóle zajączek tutaj był. W ogóle jestem chyba normalnie jakiś, nie wiem, przecież ja tu zrobiłem szybki zapis przed chwilą, a wczytałem stały zapis. Czy źle się wczytałem nawet. Dobra, ale tutaj postaram się jakoś z nimi poradzić. Czekajcie, byleby nie wlecieć w tłum tych bandytów, bo wtedy, widzicie, będzie to samo.
Zaraz oberwiesz.
Można w sumie wejść sobie na tą wieżyczkę, zobaczyć, co to będzie. No bo tutaj pojedynczo oczywiście możemy załatwiać. No ale myślę, że nie będzie zbyt łatwo. Kurde, w ogóle nie trudno mi coś zobaczyć przez ten dach. W ogóle, co tam było? Prześmieszny bandyta. Ciekawe, czemu go tak nazwali. Czekajcie. Bo skoro oni się tutaj bagują, to może jest jakiś inny sposób na załatwienie ich. Na przykład jakiś czar. Może sobie użyjmy to. Kurde, trochę zmarnowaliśmy. Już nie będę się wczytywał. Ale widzicie, że podziałało. Gdyby... Kurde, on ma nas pod górkę, widzicie? Więc to nie jest jednak dobra opcja. Kurde. Ja pierdzielę, ile ich tu jest. Patrzcie na to. Kurde, co tu się dzieje w ogóle? Nie, ja uciekam stąd. Wejdę szybko w ekwipunek. Czy widzicie? Trochę jakby poziom trudności się podniósł, bo zawsze jak tędy przechodziłem do Montery, to nie miałem aż takich problemów. Czekajcie. No ale tutaj w ogóle jest sporo tych bandytów naraz. Może czekajcie, z łuku postaram się najpierw trochę. Wiadomo, że gdyby było ich mniej naraz, to byśmy sobie poradzili.
Kurde. Czekajcie. Chociaż nie, patrzcie, oni strzelają z łuku, to możemy się zająć tymi kilkoma. Kurde. Ekwipunek, ekwipunek szybko. No i widzicie, że mamy tutaj niezłe problemy. Ale czekajcie. Tego dezertera może uda nam się najpierw załatwić. Chociaż czekajcie, może tych łuczników, bo mnie wkurzają strasznie. O, czekajcie. Patrzcie, jakoś to pomalutku idzie. No i... Ale myślę, że tak nie będzie łatwo szło.
Ani kroku dalej.
No widzicie, zrobię szybki zapis, ponieważ już trochę kilku bandytów udało nam się ubić. No i może... Czekajcie, bo ten ma mało HP. To właśnie łuk może zadziałać na niego. Kurde, tylko czekajcie. Skoro tamci są z tyłu, to właśnie mogę to wykorzystać. O, czekajcie. I jeden już dodatkowo. Czekajcie, trudno mi gadać trochę i się skupić na tej walce. No prawie cały odcinek pójdzie chyba na walkę z tymi bandytami. No widzicie, że jest to duży obóz bandytów i nie jest tak łatwo, jakby się wydawało. No widzicie, młody awanturnik. Widzicie, jakoś sobie poradziliśmy z tymi bandytami, niektórymi. Gra mi laguje strasznie oczywiście. Bałem się już, że się zawiesiła. No ale widzicie, wspomagając się łukiem, to można troszkę tutaj sobie poradzić jakby. No i teraz dwóch bandytów. <clears throat> Widzicie, po trochu tak to idzie. No i tak, znowu w ekwipunek wejdziemy. I szybki zapis zrobię za chwilę. Dobra, w nogi. No, szybki zapis jest. Nie, może nam się uda. Kurde, patrzcie. Podszedłem na chwilkę do nich i już. Jak nas posiekali. Kurde, no co by tu zrobić? Nie mam zbytnio taktyki na nich.
Ani kroku dalej.
Czekajcie, może wejdźmy gdzieś, żeby się zbagowali. No i kurde, czemu ja nie trafiam? Czekajcie. Bandyta ma mało HP. Czyli można to wykorzystać, jak już mówiłem. Kurde, muszę chyba uciekać. Szybko, ekwipunek. No i trochę nam miksturek zeszło.
Dobra, wyskoczyłem z tej gromady tych bandytów. No ale czekajcie, teraz kontratak. Patrzcie, udało się na styk. Dobra, kurde, trochę ta walka schodzi. Ale w tym odcinku powinniśmy już dojść do Montery. No 9 minut odcinka. Także do 20 minut myślę, że się wyrobię. No ale tak, patrzcie, dosyć trudno to idzie. Ale udało nam się. Już praktycznie prawie. Widzicie, że dzięki łukowi to trochę idzie lepiej, sprawniej. No i mamy jeszcze tylko trzech. Właśnie ten dezerter mnie wkurza. Strasznie, bo jest on silny. A jak już rozmachamy się... Kurde. O, patrzcie, udało się. Ten by nas posiekał dezerter. Właśnie tym jednym ciosem. Ale jeden cios i jest po nim. O, patrzcie, ile on ma HP. O, młody awanturnik najpierw. No i widzicie, już praktycznie sobie poradziliśmy. Zrobię teraz stały zapis i pozbieram sobie, co ci bandyci mieli przy sobie. Oczywiście mały fail na początku odcinka był, ale ostatecznie się udało. No, trzeba po prostu trochę taktyki mieć. No trudno jest, ale poradzić sobie można. Zawsze można oczywiście spróbować sobie poradzić, a nie, że zobaczę tych bandytów i już odpuszczę. Nie, taki nie jestem. Zawsze zanim odpuszczę, no to muszę trochę popróbować, powalczyć w Gothicu. Oczywiście te halabardy wszystkie to możemy sobie wziąć. Trochę za to hajsu dostaniemy. Oczywiście wszystko warto pozbierać, ale tam jest jeszcze jaskinia w tym obozie i tam są też pewnie właśnie bandyci. No i ziołomany też mamy. Wszystko tu mamy, kuferki, wszystko można obgrabić, pałki, nie pałki, wszystko po prostu. No ale tych bandytów naprawdę się wystraszyłem, bo dosłownie było ich tu spokojnie kilkunastu. Bym powiedział, że było z 15. I tak jakoś i tak wybrnęliśmy z tego, dlatego mnie to cieszy. No i widzicie, miałem rację, jak mówiłem o tej jaskini. I tak. Nieprzewidywalny włóczęga właśnie wkurzają mnie kusznicy i łucznicy. Ale patrzcie, idziemy do przodu i ten nie może w nas trafić. Dzielny bandyta. No i wkurzają mnie też bandyci właśnie z halabardami, ponieważ mają halabardy, jak widać, długi zasięg i w nas spokojnie trafiają. No i tak.
Dwójeczka pieczeń podjemy sobie. <coughs> Idziemy dalej w stronę tej jaskini. No i co? Tutaj mamy sporo bandytów. Oj, nie wiem jednak, czy się wyrobię w te 20 minut odcinka. Ale mam nadzieję taką, bo tutaj tych bandytów jest całkiem sporo. Więcej niż myślałem. No ale widzicie, ci bandyci są akurat słabi. Dobra, nie będę zapeszał. Ale widać po prostu, jak walczą, że na kilka strzałów schodzą. Patrzcie, kolejny niewidzialny bandyta. Co się z tymi bandytami tutaj dzieje? W ogóle w tym Gothicu, no kurde, zawsze tutaj w tym miejscu akurat są jakieś bugi, że po prostu bandyci znikają albo latają w ogóle. Co tu się dzieje po prostu? Kurde, patrzcie, ile tam jest bandytów. Czekajcie. Z łuku sobie najpierw spróbuję. Ale patrzcie, czemu oni nie chcą do nas podchodzić, tylko stoją na odległość. Aż się dziwię. Możemy to oczywiście wykorzystać i z łuku w nich strzelać. No tylko trochę to nam zajmie, ale ostatecznie powinno się udać.
Ani kroku dalej.
Kurde. Tamten ma kuszę, to dlatego. Chociaż to może załatwmy sobie najpierw tego kusznika. Były więzień. No ale tak, ostatecznie, no jak mówię, powinno się udać. Tylko kurde, ja pierdzielę. Nie no, to jest trochę mozolne zbyt. A co mi tam? Czekajcie, many. O, czekajcie, jeszcze jedna miksturka many. I sobie kulę ognia zużyję. Tylko niech ten strzeli. Kurde, nie gadajcie, że zmarnowała mi się ta kula ognia przez tego głupiego kusznika. O, czekajcie, zbagował się teraz chyba. Więc następna miksturka. Magiem nie będziemy, oczywiście to nam miksturki zbytnio niepotrzebne many. Ale oczywiście przydają się w takich sytuacjach. No kula ognia oczywiście jest bardziej wydajna niż łuk. Ale tych kuli ognia może sobie wszystkich nie zmarnujmy. Bo teraz możemy ich dobić z łuku.
Ani kroku dalej.
No i kurde, opancerzony bandyta. No z nim jest trochę problemu. Mamy też dosyć słaby łuk, ale chcę trochę w myślistwa się uczyć ogólnie w Gothicu. Więc trochę to powinno w dalszym etapie gry iść szybciej. Ale ten w ogóle znowu zaczyna do mnie strzelać. To trzeba chyba tak na odległość go trzymać.
No i kurczę. Trochę to czasu schodzi i nie trafiamy zawsze. Dobra, może znowu kula ognia jednak. Zmarnujemy trochę tych kul ognia, ale powinno iść trochę sprawniej. No i 15 minut odcinka minęło. To nie wiem, czy mi się uda wszystko zrobić, co planowałem. No i widzicie, kule ognia nam się skończyły. No to jeszcze w sumie mamy pioruna. No to zobaczymy. Dobra, dostał. I kurde, znowu nas strzela tamten. No i kurde, czemu my nie trafiamy, no? Czemu ja nie mogę trafić? Zawsze nie miałem z tym problemu jakiegoś. No i jeszcze jeden strzał i po kuszniku właśnie. I opancerzony bandyta. No do niego można jeszcze w sumie podejść. Ale widzicie, nie wiem, czy walcząc mieczem byśmy sobie dali. Nie wiem właśnie, czy... Kurczę. Czy walcząc mieczem byśmy sobie poradzili z tymi bandytami, bo jest tu ich kilka. Jak widzicie. Dobra, beczka z wodą, nie. Tutaj zobaczmy, co sobie tutaj... O, w ogóle moje strzały, którymi nie trafiałem, tutaj są. No i tak. I co tu jest? Tu chyba nic nie ma. No tutaj... W ogóle ta jaskinia mi trochę przypomina jaskinię Ortegi w poprzednich odcinkach. Jest jakby tak samo zbudowana. No i dobra, tutaj sobie pozbieram. Ale to już chyba cały obóz bandytów wybity. Ale trochę mnie dziwi po prostu, że nie zaliczyło nam żadnego questa. Bo obóz bandytów dosyć spory i praktycznie byłem pewien, że jest na ten obóz jakiś quest. Dobra, tutaj jest metalowy kufer. Oczywiście teraz go nie otworzymy. No i tak, halabarda też. Wszystko sobie bierzemy. Dobra, tutaj już nic nie ma. Wszystko pozbierane. I ogólnie, no trochę problemów było z tym obozem bandytów, ale właśnie już mamy to za sobą i jakoś się udało. Niedługo trzeba kończyć odcinek, ale jeszcze mam kilka minut. Jest prawie, prawie 18 minut już. Ale patrzcie, już jesteśmy praktycznie koło Montery. Tak przeczuwam, no właśnie. Jesteśmy już prawie przed Monterą. Ja mam tutaj krwiopijcę, no i który mnie oczywiście zatruł. Także lipa.
Kurde, mnie nie wkurzają ci krwiopijcy. Czasem lepiej jest być tym magiem, bo jest łatwiej. Ale tak, odtrutkę musimy zmarnować. No i zostały nam już tylko dwie. Będę musiał przy najbliższej okazji sobie dokupić. No i tak, dobra, napiliśmy się miksturki. Tutaj mamy jeszcze jedną jaskinię, do której sobie wejdę. I tam już widać mury Montery. Także tam sobie skończymy odcinek, tylko oczywiście przedtem chcemy odwiedzić sobie tą jaskinię. Zrobię przed tym oczywiście jeszcze stały zapis. No i tak. Tutaj pewnie... No o, widzę wilka. Zabłąkany wilk jakiś w ogóle. Pewnie jest quest jakiś na tą jaskinię, bo jest blisko miasta. No i kurde, tłuką mnie te wilki. Znaczy się przymierzają. I ciekawe w ogóle, ile ich tu jest. Chociaż czekajcie, pamiętam chyba tą jaskinię. Tutaj będzie chyba ten miecz Wenzela, tego paladyna, z którym odbiliśmy Cape Dun.
Nie ma tu nic więcej.
Ale mi się wydaje, że raczej będzie tutaj właśnie na końcu jaskini. No i tak, ogólnie nie ma, jakby nie jest zbytnio trudno, z tymi bandytami miałem większe kłopoty. No i tak, to już chyba, kurde, ekwipunek szybko. Widzicie, chwila nieuwagi i można zginąć tutaj. Dobra, ale jeszcze dwa stworki. No to może krótkie cięcia. No i co, to jest chyba ostatni. No i tak. Montera plus 4, czyli miałem rację, że to jest zadanie. Dobra, i patrzcie. Miecz Wenzela, czyli się nie myliłem. Zobaczmy sobie, jakie parametry ma ten miecz. Patrzcie, on jest całkiem fajny. Biorąc pod uwagę to, czekajcie. Nasz ma 75 obrażeń, zadaje, a ten ma 70. Ale siła 160, czy jest troszkę słabszy niż nasz mieczyk, czyli raczej go oddamy. Chyba go osłabili ten mieczyk, bo pamiętam, że on był całkiem dobry.
Za ciężkie.
Na początku nie opłacało się go oddawać, tylko wtedy jak się załatwiło już półtora ręczny miecz. No i tak, wszystko tu zbieramy, kuferek też obgrabimy. No i co? Jesteśmy już praktycznie koło Montery, także pójdę do Montery, znaczy się zatrzymam się przed miastem i skończę tam odcinek. No ogólnie na drogę do Montery wyszły dwa odcinki takie. No teraz jest 21 minut prawie, więc tak leciutko ponad 40 minut zajmuje ta droga do Montery. Normalnie bym to, kurczę, przyleciał w 10 minut do tej Montery, jakbym normalnie biegł. Tylko, jak sami wiecie, no Oczywiście były jaskinie po drodze. No oczywiście były cieniostwory, różne gobliny i różne niespodzianki, właśnie bandyci. Dlatego to tyle czasu schodzi, jakbym cały czas biegł i sprintował, no to by to tyle nie zajęło. I tak, mamy tu już orków. Oczywiście i witamy w Monterze.
Nie chcemy tu awantur. Lepiej sobie idź.
Tutaj jest w ogóle obóz niewolników jakiś. No i tak, skończę sobie tutaj odcinek. Ogólnie przed miastem, tu jest Montera. W następnym odcinku postaram się znaleźć tutaj także teleport. No i tak, będę kończył odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siemka.